Cześć widzowie, z tej strony Dnyx69, ogólnie dlatego mam tak kamerę, <clears throat> bo ja gram w to napadzie. Zostawcie suba, łapeczkę w górę, dzwoneczek i <clears throat> ogólnie to chodzi o to, że dzisiaj będziemy grali w Poppy Playtime i jest ze mną Patty, która nie chce się odezwać. No, tylko minutę wam pokażę, bo więcej miejsca nie mam na telefonie. No. <clears throat> Dobra. Grajmy. O nie, źle wcisnęłam. Najgorzej. Tutaj mamy jakąś rękę. Zaczekajcie. Już jest. Doszłam do tego miejsca. Właśnie wchodzimy do elektryka. No. Dobra. A właśnie wam w następnym odcinku z tego pokażę, jak przejść dalej. No i mi się musiało normalnie pomylić. Dobra, nie mam komentarzy. Dobra, otwieraj się. No wreszcie. Bo tylko tam niczego nie było. Nie, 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 nie. Dobra. No to